Siemano, z tej strony Bartek 709, a to jest mój 12. odcinek z Minecraft Przygoda na servie. No i dzisiaj, jak pamiętacie, Szymon się tepnął na spawna i tam pozostał. No dobrze, żartuję. Pewnie zaraz się do mnie tepnie i będziemy tu kontynuować naszą przygodę, ale najpierw... O nie, Szymon tu już... <gasps> Mario Maniak! A!
Gdzie?
U mnie.
Tepnął się do ciebie?
Nie, po prostu tu był. O lol. No to mamy już niezapowiedzianego gościa numer 2. I go dodam, poczekajcie, zrobię pauzę. Dobra, już jesteśmy i dodałem Mario Maniaka.
Dobra.
Przywitaj się też.
No cześć.
No i takie niezapowiedziane wejście, szczerze wam powiem. I Mario Maniakowi też. Ja tu idę, a tu widzę jakiegoś kolesia. Myślę, że to Szymon 7004, a tu Mario Maniak. Proszę.
Ten.
Ja się nie tepię, bo ja poszukuję drewna.
No bo nie miałem na jaki serwer.
Nie miałeś
Nie miałem na jaki serwer. Nie miałem na jaki serwer przyjść, no więc co ty mi tu robisz? Aha.
No i przez przypadek wykopałem. Jakie niezapowiedziane wejście i to jeszcze w czasie nagrywania.
No tak myślałem sobie, no może na jakiś serwer wpadnę czy co, no to może na Virtual Crafta i tam sobie może jeszcze coś pokopię trochę u ciebie.
Bartek, dla ozdoby mogę wziąć kaktusa do naszej jaskini?
Zdobyć te.
No pewnie. O niczym więcej nie marzę.
O bo... Jakie lagi.
Wiem.
Mi się zaraz kilof wykończy. Co mnie bijesz?
Ja cię nie biłem.
No to co mi odejmowało serduszka?
A bo ja wiem, sam się dziwiłem, że ty dostajesz obrażenia.
Lol. Poczekaj. Masz coś do jedzenia?
Mam.
Ja już nic nie mam.
A dasz złoto, to dam ci jedzenie.
Dobra. Mam ich 9.
Dawaj 9. Dawaj całe swoje złoto.
Spoko.
Bo raczej złoto wam nie...
Nie, złoto chociaż tylko jedno.
No, dawaj całe, mi jest potrzebne.
Proszę cię. Chcesz na koksa?
Ale na co ci... Ale nie, no. Chcę ukończyć zadanie.
Nie.
Bo ja tylko zrobię te zadania i kończę tę serię.
A tak w ogóle to 8 jest potrzebnych. To masz tu tyle. Tyle.
Dobra, już mam 10.
Okej. Dobra, ja mam ten jeden.
Już mam 3 bloki.
O, kaktusów wystarczy.
Kurde.
<gasps> Znalazłem jaskinię!
To się cieszę.
Ja zginę.
To się cieszę.
Ja zginę. Ja zginę.
O, mam gunpowder.
Computer.
To się cieszę.
Też dostałem, mam ich 17.
A ja raz dostałam diaksowy kilo.
Ale farta mam.
Ja też.
Kurde, szkoda, że już to zebrali. A może nie, zobacz.
To losowe pada. Ej, perłę Endermana znalazłem.
Ja mam takich 6.
Poczekaj, ja ile mam? Ja mam
Bartek!
No.
Znasz te jaskinie takie, gdzie można znaleźć na pustyni, ale rzadko?
No.
No to ja ją znalazłem.
To się cieszę.
niezmiernie.
Tak niezmiernie.
Złotko.
I właśnie ktoś tu był i mnie nie zauważył. I to jest cud.
No to go zabił.
No.
Słuchaj, on był tuż koło mnie. On był przy mnie.
Ale to go zabij.
Uciekł, dobrze, że uciekł.
Ale kto?
Ej, dobra, macie jedzenie?
Mam.
Ja nie mam.
Bo ja mam jeszcze jednego arbuza.
Ej, bierzcie ludzie Kickstarta, tam są melony.
O lol, ale się Kurde, mi się głód skończył, naprawdę daj mi coś do jedzenia.
Szkielet! What the fuck?
Ale lagi.
The fuck, szkielet?
Jaki lag. Daj mi coś, please.
Co cię bije?
Do jedzenia.
Masz.
No co nie mogę złapać? Lol. Nie mogę tego złapać w ogóle. No kurde. Nie mam tego jedzenia. Aha, mam.
Ten serwer wam szczerze powiem jest troszeczkę zlagowany.
Weź, może się relogniemy, co? No kurde. Ja jeszcze tego nie zjadłem?
Ty masz w ręce gaupader.
No wiem. Mi ciągle się Kurde.
Poczekajcie, zaraz przyjdę i zapauzuję nagrywanie. Poczekajcie. A może się relognijmy, tylko zapauzuję. Poczekajcie, ZW. Okej, wróciłem.
No dobra, już mi się troszkę się ogarnął.
Dobra, wróciliśmy już po przerwie.
Znalazłem diasa.
W lepszej kondycji, w lepszej formie, w lepszych ciałach i w lepszych skinach. Bo ulepszyliśmy tylko jedną kropkę, a więc wiecie, o co chodzi.
<laughs>
Ty, zobacz, ktoś napisał płaczące dziecko.
Że co?
Ktoś napisał płaczące dziecko, takie, wiesz.
Zaczynam wątpić, że znajdę jakieś drewno.
Szymona wątpliwości spowodowało apokalipsę.
No bo już to byli, no i wiesz, zabrali to drewno, ci pierwsi gracze.
No, złodzieje okrady.
Ja idę cały czas do przodu po pustyni.
Ty, złodziej okradę, czyli kradną złodziei.
No wiem. A wiecie, że ja mam sadzonki drzewa?
Aha.
Ale ono się będzie jakieś 5 prawdziwych dni sadziło, bo potrzebuje światła dziennego, a jesteśmy nad oceanem, no to... Było oglądać moje filmiki, to byście wiedzieli, o co chodzi.
Ty popa. Tam jest coś na dole.
Co?
No popatrz. Lol. Aha, bo to ten. To jest...
Nasza baza. Tego tu nie kop lepiej. No co ty?
No, o Boże, jakie lagi.
No wiem.
Tego się ogarnąć nie da. Ma ktoś jedzenie jeszcze?
Chłopaki, znalazłem dużo drewna.
O, zbierz całe.
Bartek.
Ale wszystko będzie moje, tylko się z wami podzielę.
Ej, Bartek.
Co?
Mogę wziąć trochę z tej farmy?
Wszystkie tu jeszcze nawet wioskę znalazłem.
Tak, możesz, Bix.
Ale fart.
Spoko.
Ja też znalazłem jakieś 5 wiosek, kiedy chodziłem. Nawet mam to na nagraniach.
Ech. Nasiona.
Nasiona to zasać, jasne?
Tu... Tak, wiem. To od nowa się przy... No kurde.
A wiecie, że to jest...
Mam już 12 drewna.
A wiecie, że to jest mój 13 odcinek?
Feralna liczba.
Ale ja w jeden dzień to wszystko nagrywam, ja wszystko to...
Mam jednego diaksa.
Ja mam 4.
<gasps> Zrób sobie buty.
Połączmy, ej, Mario, połączmy siły.
Zrób sobie buty. Zrób sobie buty.
A spójrz na moje nogi.
Aha, <laughs> zrobiłeś.
Geniusz.
No, geniusz, nad geniusz.
Jesteś geniuszem zła.
Oby nikt mnie tu nie znalazł, bo jakby mnie dednął, to już by było po mnie.
Ej, ustaw tam sobie set home'a.
Byłoby podobie, no to jest logiczne przecież.
Homa?
No set home tam sobie ustaw i zasadzaj te drzewka. To będzie nasz...
Ty, ja tu chyba nie ustawiłem set home, ale zaraz.
Niech Szymon tylko tam ma set home'a i będzie chodził po drewno.
Poczekaj. Dobra, ja sobie ustawiłem tu.
Jak tam będzie brakło, okej? Szymon?
No spoko.
Tylko sadź je, jak znajdziesz sadzonki, to je wiesz, sadź.
Spoko, spoko, na razie nie mam sadzonek.
A coś wam
Ale dobrze, że chociaż drewno jest, no nie?
Ej, nigdy, ale to nigdy nie kopcie się w górę tutaj.
No.
Co mam nie robić?
Bo lawa.
Nie, nie, morze.
Bo lawa.
Ocean.
A, będzie woda się przelewać tutaj.
Wiesz, ale na serio, my jesteśmy nad oceanem. Oglądajcie moje filmy, ludzie! Będziecie wiedzieć, o co chodzi. O co kaman.
Tak, mam wszystko oglądać.
No.
Mam już 40 level, a ty?
64.
Lol. Co się to... Co to?
To dźwięki u Szymona.
Co jest?
No to nasza baza.
Wale, ej, mam już 37 drewna.
Aha. Jak to 37? Weź, nakopiowałeś sobie.
No, mam 37 drewna.
No zbieraj tyle, chłopak.
A mogę sobie wziąć stąd pochodnia?
Nakopiowałeś.
No pewnie, że możesz.
Dobra.
Czekaj, masz tu coś raw chicken. No dobra, niech ci będzie te raw chicken.
O lol, co koleś napisał? Jakieś...
Albo nie.
O żal.
Ty, jakieś kwiatki.
Ej. Ej, no patrzcie, tam jest jakaś osoba i ona ma kwiatka na głowie, jak na Hawajach.